Amazonia zwykle kojarzy się z wielkim obszarem lasu tropikalnego i często uwaga mediów czy podróżników skupia się na charakterystycznej dla Doliny Amazonki największej bioróżnorodności na świecie. Liczne gatunki zwierząt i roślin tworzą unikatowe środowisko, którego ekologia dopiero jest poznawana. Jednak od tysiącleci na tym terenie mieszkają grupy tubylcze, które doskonale radzą sobie w lesie tropikalnym i go znają, a w ostatnich dziesięcioleciach także walczą o jego ochronę, ponieważ rozwijający się przemysł wydobywczy i intensywna uprawa roli doprowadzają nie tylko do zmian ekologicznych, ale także kulturowych. Badania przeprowadzone w maju i czerwcu 2017 roku w grupie tubylczej Huaorani z rejonu ekwadorskiej Amazonii miały na celu wyjaśnienie, jakie są perspektywy zawodowe przedstawicieli tej grupy oraz czy migracja do miast, która jest częstą praktyką w innych grupach, ma również miejsce w tym przypadku. Badania były częścią projektu realizowanego w ramach grantu Polonez Narodowego Centrum Nauki na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Gdańskiego. Indianie Huaorani mają kontakt z kulturą Zachodu dopiero od połowy XX wieku. Od tego czasu wiele się w ich życiu zmieniło, ponieważ osoby starsze żyły w zupełnie innej rzeczywistości niż ich dzieci i wnuki. Nawet zwykłe, codzienne czynności wyglądają zupełnie inaczej, a młodzi ludzie mogą wybrać, czy chcą kultywować tradycję, czy może zająć się czymś, co dawniej byłoby im kulturowo obce. Badania zostały przeprowadzone wśród mieszkańców kilku osad, ale najwięcej czasu i uwagi zostało poświęconych osadzie najbardziej oddalonej od miast. Miało to na celu sprawdzenie, jakie plany na przyszłość ma młodzież mieszkająca w grupie znanej z zachowywania dawnych praktyk kulturowych i sporadycznie tylko migrującej. W osadzie mieszka około 80 osób, w tym ponad 20 młodych ludzi w wieku od 16 do 30 lat. Mieszkańcy tworzą jedną wielką grupę krewniaczą. Trójka rodzeństwa wiele lat temu zamieszkała tu razem i obecni mieszkańcy są ich potomkami wraz ze swoimi małżonkami, dziećmi i wnukami.
Huaorani żyją na terenie porośniętym gęstym lasem, zatem na co dzień korzystają z jego darów. Polują na zwierzęta i zbierają jadalne owoce i nasiona. Uprawiają także niewielkie ogrody, a od dziesięcioleci mają również dostęp do pożywienia z miejskich sklepów. Środki na jego zakup pochodzą z prac wykonywanych dla różnych firm działających w okolicy lub z usług turystycznych. Do osady przyjeżdżają nieliczni turyści, czasem misjonarze lub działacze społeczni, a na co dzień życie toczy się dokoła zwykłych spraw, jak zbiory warzyw, połów ryb, polowanie czy prowadzenie domu.
He is lethal, rough type, lethal. He should be the next.
Badania były okazją do rozmawiania nie tylko o perspektywach zawodowych, ale także o doświadczeniach związanych z turystyką, globalizacją i edukacją.
Fue última vez que pasaste tú, viste o
Młodzi ludzie chętnie opowiadali o swoich możliwościach i planach, a także o
era fiesta de Kene?
La fiesta de Mugue.
tradycjach.
Ah,
Hace 2 meses, no, justo, sí, 2 meses atrás, o sea, como 3 meses, estaba haciendo el mugue por
ya. Indicaron.
Sí.
Podczas pobytu w wiosce badacze dzielili codzienność jej mieszkańców, a także pomogli w naprawie pasa startowego, który, będąc obok rzeki główną drogą transportową, niezbędny jest do funkcjonowania osady. Dane zebrane podczas badań wykazały, że młodzież mieszkająca w znacznym oddaleniu od miast w większości planuje pozostanie w osadzie.
Orange.
Wielu młodych ludzi udziela się w usługach turystycznych. Pracują jako przewodnicy, kucharze czy motorniczy łodzi i z tą działalnością wiążą swoją przyszłość, ponieważ daje ona możliwości rozwoju, ale także wykorzystywania tradycyjnej wiedzy. Turyści cenią wyjątkową znajomość lasu posiadaną przez przewodników Huaorani i chętnie ich zatrudniają. Prawie wszyscy mieszkańcy osady mają swój udział w lokalnej turystyce, ponieważ wytwarzają rękodzieło, którego sprzedaż zapewnia niewielki dochód. Przyjezdni chętnie kupują bransoletki, naszyjniki czy inne ozdoby wykonane z liści palmowych i nasion. Coraz więcej młodzieży stara się o edukację i choć Huaorani dość wcześnie wchodzą w związki małżeńskie i zakładają rodziny, to w wielu przypadkach nadal kontynuują naukę. Nauczycielka z osady podkreślała, że dzieci, które nabywają wiedzę w szkole i jednocześnie wartości kulturowe wśród członków rodziny, mają duże szanse na czynny udział we współczesnej kulturze przy jednoczesnym zachowaniu tożsamości.
Pero digamos, por ejemplo, de 10 jóvenes que hay, ¿cuántos son esos buenos que tú dices? ¿Cuántos serán?
O cuando sea grande, hija de lucha también, como esta Ima, aunque sea grande, cuando ya están preparando ya mismo, más atrás 10 años, 6 años ya va a ser grande. Mi motivo es para que prepares, para que salga bien, para que como no va a perder, para que mantenga como enseñar a los.
Ujú. Pero no, otra vez pregunto, o sea, de los jóvenes, de los ya
Ya.
Wstępna analiza danych pokazuje, że migracja do miast nie jest wśród Huaorani powszechna.
17 años a
Młodzież woli mieszkać w osadach i w miarę możliwości zachować praktyki kulturowe. Do najcenniejszych wymienianych przez młodych ludzi wartości należało życie rodzinne, bliskość lasu, umiejętności związane z korzystaniem z jego zasobów oraz samowystarczalność. Przeprowadzone badania są tylko częścią większego projektu i dopiero realizacja kolejnych jego etapów umożliwi skonstruowanie pełnego obrazu dotyczącego przyszłości młodzieży tubylczej tego rejonu.